To biegniemy w takim razie i musimy przedostać się przez drugą, na drugą stronę. Troszkę inaczej myślałem, że to będzie od startu wyglądało, że normalnie wejdzie, wejdziemy tam na arenę i wiecie, już będziemy walczyć od razu ze wszystkimi i spoko. A tu jednak troszkę to zostało rozbudowane i w sumie fajnie.
Ej, nie macie tu czego szukać!
Mamy pewną sprawę do załatwienia.
Że co chłopcy, brać ich!
Pożałujesz tego.
No dalej, czekam.
Na początku
A co powiesz na to?
tego hita takiego jakiegoś małego dostał i mówię, co on taki twardy, ale dobra, poszło szybko.
Ochroniarz nie żyje.
Zabierz złoto ze szkatułki. Już mu się nie przyda. Świetna robota. Czas na Trigo.
Prowadź, będę tuż za tobą.
Ło, dobra. Spoko. Klucz Trigo i El Bastardo. Wiemy, gdzie jest ta skrzynia, bo ostatnio ją znaleźliśmy.
Trigo nie żyje.
Ten drań dostał za swoje. Obejrzyj jego zwłoki. Z pewnością miał coś wartościowego.
Co teraz?
Porozmawiam z tutejszymi. Nie sądzę, aby byli smutni z powodu straty szefa. Mam już kilka pomysłów, jak zebrać tu kilku silnych wojowników i zarabiać na tym niezłą kasę.
Nie mam czasu, aby zajmować się areną.
I go nie potrzebujesz. Sam się wszystkim zajmę.
Może czasami do ciebie zajrzę, a nawet zawalczę na arenie.
Jasne, nie ma sprawy. Zajrzyj tu za jakiś czas. Potrzebuję go, aby przywrócić to miejsce do porządku.
Co z walczącymi na arenie?
Popytałem tutejszych oraz moich starych znajomych. Walczenie na arenie jest dochodowym zajęciem. Co więcej, jest tu niezły obóz. Można tu żyć bez żadnych przeszkód. Zawsze marzyłem o przewodzeniu całym obozem.
Wytłumacz mi zasady walk na arenie.
To nic szczególnego, jednak mamy kilka zakazów. Weź ten dokument, który przygotowałem. Uważnie go przeczytaj. Część walczących tutaj jest naprawdę doświadczonymi wojownikami. I ciągle rozglądam się za nowymi zawodnikami. Możliwe, że będziesz musiał nabyć więcej doświadczenia, aby się z nimi zmierzyć.
Jasne.